Dobra, w związku z tym, że mikrofon działa, ulice, nie zamykamy dróg, więc proszę bardzo o ostrożność. To jest czwarta edycja, w ogóle jej nie planowaliśmy. Zrobiliśmy to dla Państwa.
Proszę Państwa, zabiorę dzisiaj Państwa ponownie na peryferia dawnego pierwotnego Łańcuta, a więc zwiedzimy te obszary, które niegdyś znajdowały się poza miejskimi fortyfikacjami. A zaczniemy sobie od ulicy Grunwaldzkiej, bowiem ta ulica, zanim otrzymała swoją oficjalną nazwę, a było to w roku 1910, a więc w 500. rocznicę Bitwy Grunwaldzkiej, nazywana była Przecznicą Dolniańskiej, bowiem prowadziła właśnie na teren folwarku dolnego. Ta ulica cieszyła się popularnością, była bardzo chętnie uczęszczana przez łańcuckich spacerowiczów. Ale przy tej ulicy, mimo że nie była to ulica stanowiąca jakiś trakt państwowy, znalazło się też sporo budynków użyteczności publicznej. Poza szkołą i poza sądem mieścił się tutaj również bank. Budynek łańcuckiego sądu został wzniesiony w 1910 roku przez łańcuckiego architekta Antoniego Dąbrowskiego. Natomiast sam sąd mieścił się pierwotnie przy ulicy Piłsudskiego. Ulica Piłsudskiego to był dawny trakt państwowy, szeroki, wybrukowany, którym poruszało się głównie wojsko i poczta i przy którym znajdowały się najważniejsze budynki użytku publicznego. To była część tak zwanego cesarskiego gościńca. Sąd ulokowany został tam w momencie, kiedy Łańcut stał się siedzibą starostwa i przez długie lata właśnie tam działał aż do 1910 roku, kiedy to ta oficjalnie nazwana wówczas ulicą Grunwaldzką droga pozyskała ten nowy, bardzo ważny dla miasta budynek. Natomiast po drugiej stronie ulicy nieco wcześniej, w roku 1902, stanął budynek szkolny. Państwo już widzicie go mocno rozbudowanego, bo on tak naprawdę był dwukrotnie rozbudowywany. Element szkoły to jest budynek po mojej lewej stronie, który jest zwieńczony krzyżem, bowiem była to szkoła sióstr Boromeuszek. A historia tej szkoły zaczęła się od niewielkiej szkoły podstawowej, która działała i która była prowadzona przez siostry przy ulicy Farnej w budynku dawnego szpitala.
Najczęstszym gościem był tutaj król Władysław Jagiełło. Król Władysław Jagiełło w Łańcucie był co najmniej kilkanaście razy, a przyjeżdżał tu nieprzypadkowo. On pierwotnie odwiedzał tutaj swoją matkę chrzestną, czyli żonę pierwszego właściciela, Jadwigę Melsztyńską, a potem przyjeżdżał do swojej wspaniałej przyjaciółki i przyszłej żony, czyli córki Jadwigi i Ottona, a więc Elżbiety, którą poślubił w 1417 roku. I to będę Państwu zawsze powtarzać. Proszę o tym pamiętać i chwalić się tym, że królowa Łańcuta, trzecia żona króla Władysława Jagiełły, wywodziła się z Łańcuta. Była właścicielką Łańcuta i umiejętnie, sukcesywnie tym Łańcutem przez długie lata zarządzała. Ulica Dolniańska, ta dzisiejsza, docierała do bramy dolnej, takiej drewnianej bramy, którą mieszczanie wychodzili na teren folwarku właśnie od strony północnej miasta. Ta brama znajdowała się na styku ulicy Jagiellońskiej i ulicy Dominikańskiej. Natomiast ci, którzy wychodzili na teren folwarku od strony wschodniej, czyli szli przecznicą Dolniańskiej, wychodzili bramą, która nazywana była bramą Głuchowską. I ta brama przez długie wieki była bramą drewnianą, natomiast w wieku XVI zamieniona została na bramę murowaną. Stąd też takie rozwidlenie tych dróg prowadzących w kierunku tak zwanego dolnego. Wszystko zależało od tego, ile tych wyjść z miasta mieszczanie po prostu mieli. Proszę Państwa, to tutaj parę słów na temat kapliczki Świętego Rocha, którą Państwo widzicie zaraz za skrzyżowaniem. Ta kapliczka postawiona została tutaj w roku 1898. Święty Roch był orędownikiem przeciwko tak zwanemu morowemu powietrzu, a więc miał chronić mieszkańców Łańcuta przed chorobami morowymi, do których należała cholera, dżuma czy chociażby tyfus. Postawiona została bez wątpienia w momencie, kiedy Łańcut ogarnięty był jedną z tych epidemii. Jej fundatorką była mieszczanka łańcucka Agnieszka Wojnar. Tą, którą Państwo widzicie aktualnie, to kapliczka, którą odnowiono już w latach 70. wieku XX, ale jest taka teoria, w której pewnie jest wiele prawdy, że pierwotnie w tej kapliczce znajdowała się figura Świętego Rocha, która pochodziła z kościoła Świętego Rocha.